Konto oszczędnościowe ranking. Oszczędzanie, porady finansowe. Posiadanie oszczędności pozwala na spokojny sen i poczucie bezpieczeństwa, że w przypadku problemów finansowych, czy nawet utraty pracy będziemy w stanie utrzymać się przez jakiś czas. Oszczędności są również zabezpieczeniem na przyszłość własną lub dzieci, warto więc pomyśleć o produktach oszczędnościowych, dzięki którym będziemy gromadzić kapitał, a jednocześnie nasze pieniądze będą na nas zarabiać. Sposoby oszczędzania pieniędzy. Oszczędzać można zarówno na własną rękę, gromadząc środki finansowe gdzieś w domu, jak i korzystać z rozbudowanej oferty banków, w których pieniądze nie tylko mogą bezpiecznie leżeć, ale również na siebie pracować. Zanim więc zaczniesz oszczędzanie, warto sprawdzić, gdzie można gromadzić nadwyżkę gotówki, aby nie traciła ona na wartości. Jednym ze sprawdzonych rozwiązań, które od lat ma swoich zwolenników, jest konto oszczędnościowe ranking. Jest wyżej oprocentowane niż standardowe konto osobiste, a jednocześnie pozwala oddzielić środki odkładane na później od tych, które wydajemy na bieżąco. Co to jest konto oszczędnościowe ranking? Konto oszczędnościowe to jeden z popularnych produktów bankowych, który najczęściej jest powiązany z podstawowym kontem osobistym. Nie ma jednak problemu, by założyć oddzielne konto oszczędnościowe zarówno w swoim banku, jak i w jakimkolwiek innym, najlepiej takim, który aktualnie oferuje najwyższe oprocentowanie tego rodzaju kont. Konta oszczędnościowe nie są wysoko oprocentowane, zwykle jest to około 2,5%. Jednak w przypadku większych kwot można już zauważyć nawet przy takim oprocentowaniu realne zyski. Konto oszczędnościowe pozwala nie tylko na przechowywanie pieniędzy, ale również na ich stopniowe pomnażanie. Jeśli regularnie będziemy odkładać nadwyżki gotówki na tego rodzaju konto, po kilku czy kilkunastu latach możemy mieć do dyspozycji całkiem spory kapitał powiększony o odsetki. Kiedy warto założyć konto oszczędnościowe? Konto oszczędnościowe warto założyć wtedy, gdy chcemy świadomie oszczędzać i oddzielić środki na bieżące potrzeby od tych, które chcemy odkładać na potem. Gdy wszystkie pieniądze znajdują się na jednym koncie osobistym, bardzo łatwo jest stracić kontrolę nad swoim budżetem i wydawać ponad miarę. Natomiast gdy część tych środków będzie trafiać na konto oszczędnościowe, wydać będzie je zdecydowanie trudniej. Nie chodzi tu o żadne obostrzenia banków, a raczej o nasze psychologiczne ograniczenia, dużo mniej chętnie wydajemy bowiem środki, które traktujemy jako oszczędności. Założenie konta oszczędnościowego to doskonały pomysł, gdy mamy jakiś zakupowy cel i chcemy go zrealizować za gotówkę.
Warto mieć konto oszczędnościowe na przykład na remont mieszkania, wakacje, a także na przyszłość dla dzieci. Środki na koncie oszczędnościowym nie są wysoko oprocentowane, ale i tak gwarantują, że oszczędności nie będą tracić na wartości. Czym się kierować przy wyborze konta oszczędnościowego? Wybór konta oszczędnościowego powinien być poprzedzony dokładną analizą ofert, podobnie jak w przypadku korzystania z innych produktów bankowych. Bardzo ważne jest oprocentowanie, im wyższe, tym lepiej, ale również warto zwracać uwagę na inne parametry. Przede wszystkim dobrze jest się upewnić, jak wygląda kwestia wypłacania środków z konta oszczędnościowego. Większość banków oferuje jeden darmowy przelew z tego rodzaju konta na rachunek osobisty. Kolejne są natomiast już płatne. Warto również sprawdzić ranking kont już na etapie zakładania konta, jakie są promocje czy bonusy dla osób oszczędzających. Często banki oferują atrakcyjne premie czy inne dodatkowe korzyści dla osób, które odkładają na konto oszczędnościowe konkretne, określone kwoty. Samo założenie konta oszczędnościowego nie jest natomiast skomplikowane, podobnie jak w przypadku zwykłego rachunku osobistego, wystarczy złożyć prosty wniosek. Bardzo często jest on dostępny online w ramach bankowości elektronicznej, można więc rozpocząć oszczędzanie w każdej chwili, gdy tylko odczujemy taką potrzebę.